Jestem na środku ulicy, przy strasznym domie, na którym jest Paulina. Patrzcie, to jest zła dziewczyna, która zaatakowała w poprzednim filmie Pou, który tutaj jest, zobaczcie, to jest Pou, czajcie? I to wszystko dzieje się w Robloxie, ale jazda. No tego bym się nie spodziewał. I możemy pojechać jednym z tych samochodów, które tutaj stoją, do Pou. I zobaczymy, co to będzie za gierka, bo robi się naprawdę ciekawie. A tam Paulina, zobaczcie, jak ona wygląda jako pająk, który nas zaatakował w poprzednim filmie. I tutaj mamy pajęczynę, do domu na razie nie możemy wejść, bo jeszcze muszę kogoś ze sobą zabrać do auta. Patrzcie, możemy grać na 4 graczy. Możemy pojechać sobie w czwórkę i nie będę sam, ale jazda, wreszcie się cieszę, bo ja cały czas grałem sam w Pou, ale dzisiaj możemy spróbować to w czwórkę. I tam właśnie oni stoją, patrzcie, w lesie.
To my.
To my.
Kto to? Kto to?
Sebek.
Alek.
I Livia!
Livia.
Tak jest! To oni są! To moi przyjaciele, z którymi zagramy razem we czwórkę i nie będę sam! Zobaczymy, co będzie się działo u Pou. Jest Livia, jest Alek, jest Sebek, chodźcie ze mną! Sebek Team! Patrzcie, Sebek Team
Idziemy.
Idziemy.
biegnie. Sebek Team ma fajną koszulkę i wy też możecie mieć fajną koszulkę jak ja, SmileSlow Team, na mojej grupie. Zapraszam was na moją grupę oraz tam znajdziecie koszulki nasze. SmileSlow Team, Sebek Team, taką możecie mieć.
Tak jest.
Zobaczcie pierwsza linia w opisie. Grupa SmileSlow Team, możecie dać mnie do znajomych, pogramy razem wspólnie w Robloxa. Kto by chciał ze mną pograć SmileSlow Team, to wpada do naszej grupy, do naszego składu SmileSlow Team. Dobra, a teraz wchodzimy do auta. Wchodzimy do auta, razem we czwórkę się mieścimy. Zaraz klikniemy, niech czas minie. Będzie bez... A bo dobra, klikamy teraz, dawajcie, dołącz. Klikajcie, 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 dobra.
Dobra.
I jedziemy, odjeżdżamy, rura! <laughs> Klikajcie łapeczki w górę.
Jedziemy.
Zaczyna się Pou Revenge. Okej, jesteśmy w środku, o widzę, patrzcie, we czwórkę, czaicie.
Wow.
Tego jeszcze nie było, żebyśmy...
Ale tu jest Pou.
O, Pou jest biedny i idziemy go zaraz nakarmić.
To jest.
Weź, zobaczmy go, Alek, albo sobie, weźcie go przenieście, da radę, czy nie? O, możesz go nieść, dobra, teraz ja, czekaj, teraz ja, uwaga, nie do kibla, on chce jeść, a nie do kibla.
Mam go.
Bierzemy go.
Dobra, tak, chciałem go umyć, bo śmierdzi trochę.
Okej, czyli każdy z nas, patrzcie, ja trzymam teraz Pou, to jest mój Pou. Każdy z nas może... Rzuciłem nim! Teraz Livia.
Wow, podaj.
Każdy z nas może nim się
<laughs>
Łap go.
zaopiekować. Możemy go nosić i razem wspólnie nim się zaopiekować Pou. Dobra, nie rzucajmy się nim, nie bawmy się nim, nie bawmy się nim.
Możemy w siatkówkę zagrać z nim.
Idziemy go teraz nakarmić. Będzie mega ciekawie, oglądajcie samego końca i kliknijcie łapeczkę w górę dla tego słodziaka. Ej, Pou, wstawaj, łapeczka w górę jest, łapeczka w górę. Kliknijcie łapeczkę. Olo już się turla normalnie. No, weźmy go nakarmimy. Otwieramy teraz lodówkę. Ej, czekaj, jest jakiś tutaj dźwięk, bo ja dźwięk mam wyłączony. Uwaga. O, jest dźwięk. Ale jakaś piosenka gra, nie no masakra, dobra, to bez dźwięku. <laughs> Jakaś piosenka tam gra XD. Dobra, bierzemy sobie jedzenie i dajemy jedzenie teraz tutaj, dobra, karmimy go. Ja dałem mu jabłko, Alek, co mu dasz?
Ja też mu jabłko dam, patrz.
Okej, Sebek?
Ja mu dam banana.
Sebek mu da banana, Livia, co mu dasz?
A ja mu dam hot doga.
Okej, każdy z nas karmi Pou. I jeszcze dalej jest głodny, co jest?
Jeszcze?
No, ej, tu jest jakaś kubka!
Cały czas jeść on chce.
Kubka tu jest, patrzcie, ej, zbieramy ją.
No zbieramy.
Mogę ją
O, zjadł banana.
I co z tą kubką?
Ej, co za Ej, podnieście, spróbujcie ją podnieść, tą tutaj kubkę. Da radę, czy nie?
Nie da się.
Nie mogę.
Nie da rady? Ej, pokazuje E, czyli jakbyśmy mogli podnieść kubkę, bo to było w zadaniach.
Ej, bo on brudny jest.
Ale tego nie można podnieść, tego też nie można podnieść.
Pobrudził się.
Okej, może później będziemy mogli podnieść.
Ej, ale tu jest druga jeszcze kubka.
No, nie możemy podnieść jej. Dobra.
Ej, bo brudny jest.
Idę zobaczyć do pokoju, o jest, patrzcie, jest jego poduszka, jest nasze łóżko, wszystko jest tak jak w prawdziwej grze Pou. Mamy też również szafę, która jest zamknięta na kłódkę i później musimy zdobyć klucz. Ej, co ty robisz z Pou? <laughs> Idź go umyć.
No bo on brudny jest.
On śmierdzi! Tam jest łazienka.
Nie rzucajcie nim poważnie. Idźcie,
A to ja go odłożyć.
musimy go dać do mycia.
Chodź tu.
Później się z nim pobawimy, mamy tu jakieś kredki, piłkę. Patrzcie, wszystko normalnie działa. Możemy sobie odbijać. Ona się elegancko odbija. Mamy też auto, które jest niby Ej, co to jest za broń? Co to jest za broń? Ej, tego wcześniej nie było! LOL! Tu jest jakaś wielka broń. Widzowie, pamiętajcie, żebyście też kliknęli łapeczkę w górę i subskrypcję, a my idziemy umyć brzdąca.
Co tu jest?
My już go Sebek myje, patrzcie jak myje.
Ja tu nakładam na niego pianę, teraz trzeba go spłukać.
Ej, nie za dużo tej piany.
Daj go, pucz go. Nie no,
Patrz, o, puczę.
O, dobrze jest, dobrze on
dobrze jest git.
Myjemy elegancko, dobra, okej, umyty, pięknie, Sebek go umył.
śmierdział.
Dobra, ja idę go teraz naprawić. Musimy dać mu lekarstwo, ja idę mu dać lekarstwo. Ej, co ma w rączce? Co to? Ej, pianę!
Ej, on ma jeszcze pianę.
Ej, on ma jeszcze pianę, spłucz go dobrze, Sebek!
<laughs>
Spłucz go, dobra, okej, ma jeszcze? O, teraz czysty.
Źle go myłeś.
Dobra, i teraz dajemy, tutaj otwieramy i dajemy mu medycynę.
Teraz ciebie, Alek.
A wy, o, tam jest, patrzcie!
Nie, to myj mnie.
Patrz, łapeczka, ej, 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 pa, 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 pa. Tu jest takie serduszka. Serduszko dla was, widzowie. Kliknijcie łapeczkę, o, wysyłam dla was serduszko. Heal, <laughs> patrz. Kto klika łapeczkę, to serduszko ma. Dobra, teraz bierzemy to.
Ty Sebek mnie myje, patrz.
Ej, gdzie jest Pou? Ej, gdzie jest Pou? Gdzie jest Pou? Pou! O, tu jest Pou, dobra, tu jest Pou.
Gdzie on jest? Halo!
Okej, daję mu medycynę. Okej, teraz on chce iść się pobawić. Ale on się mruży, fajne, jakie oczka ma, słodziak to jest. Dobra, dajemy go teraz tutaj i musimy z nim pobrać. Pograjmy w piłkę w czwórkę! Ronaldo, Sui! Sui, biorę piłkę, biorę, dawaj, podaj mi na główkę, podaj mi na główkę!
Ła, piłę.
Czekaj, i pum!
Sui! Podaj mi tu, podaj mi tu, podaj mi tu! Sebek, dawaj, dawaj, dobrze, dobrze, leci, leci, biorę, biorę, biorę!
Ej, wykopała.
Sui, strzelę wam gola, tam jest bramka! Na wejściu jest bramka! Strzelę wam, strzelę wam, strzelę wam, no, obroń, obroń, obroń!
Ja bronię, ja bronię.
Sui, pum! Oj, nie trafiłem.
O, wybroniłem.
Obronił!
Jeszcze raz, jeszcze raz. Je, no kurde, nie mogę trafić. Co to za...
Zabrałem, zabrałem i dałem bramkę drugą.
Teraz tymi, dawaj, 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 no ja to obronię.
I pył. O.
A nie może trafić XD. Nie może, no.
Czekaj, czekaj. Pył.
O, trafił, Ronaldo trafił. Nie, to był Messi.
Wow!
Widziałeś jak ładnie? Ja Messi jestem.
Dobra, ej, łap tą piłkę, bo trzeba Pou podać. On chce pograć w piłkę. Pou, łap piłkę, czy ja mu podam. Masz piłkę! Pou! O, dostał piłkę. Okej, już jest zmęczony.
A już jest śpiący.
O, spać chcę.
Musi iść spaciu. Idziemy go zanieść spaciu.
To chodźcie, idziemy spać.
Dobra, idziemy. Ej, a możemy te drzwi otworzyć ogólnie? Sprawdźmy, czy te drzwi są otwieralne? Nie, drzwi są zamknięte. Dobra, zobaczymy, co będzie dalej się działo, więc oglądajcie do samego końca, bo Pou będziemy chyba musieli ratować. Teraz dajemy go do spania i my też musimy iść do spania. On jest senny. I ja też, widzowie. Ej, ja też, wy też jesteście senni, bo ja bym sobie chętnie poszedł spać, ale wiecie na czym?
No mi się spać chce.
Na poduszce Smileslowa! Na takiej okrągłej, na mince. To jest moja poduszka, dwustronna, dobra jakość. Możecie się na niej położyć i elegancko zasnąć.
Od razu zaśniecie. <laughs> Taka właśnie poduszka jest, ale nie tylko, mam jeszcze drugą. Mam jeszcze, uwaga, pum! Zeszyt aż. O, zeszyt się zawiózł. Co jest? Zawiózł zeszyt. Mam jeszcze kwadratową. Ona jest troszeczkę większa nawet od tej okrągłej, bo to jest okrągła, a to jest kwadratowa. Też grafika jest z dwóch stron, to jest wioska, tu jesteśmy my jako postacie i macie smileslow. Także też możecie sobie położyć na kwadratowej, o, jak ktoś nie lubi okrągłej. Albo na moim kocyczku. Tutaj mam kocyk właśnie taki, on jest teraz zwinięty, a tak ogólnie to jest duży. Na moim sklepie są takie rzeczy, na smileslow.pl, pierwsza linia w opisie, wpadajcie, zapraszam was, tam różne rzeczy, a do każdego zamówienia wrzucam nowe, uwaga, zdjęcia! Są nowe zdjęcia, tutaj, które mam, 3 spośród 3 zdjęć wrzucam jedno. Możecie trafić na ptaka, na gdzie byłem na pustyni, przy najwyższym budynku na świecie, albo jak leciałem helikopterem. Wszystko jest na smileslow.pl, zapraszam, klikajcie. A my idziemy spać. I klikamy wszyscy E, dawajcie.
Chodźcie.
3, 2, 1, ok, śpimy, dobranoc.
Jest.
Dobranoc.
No co, już wstajemy? No kurde, ale...
Ej, się nie wyspałem.
Ej, ledwo się położyłem, no serio?
Ja idę spać se dalej.
Ej, ledwo się położyłem i już muszę wstawać? <laughs> Dobra.
Dobra, chłopaki, wstajemy, ktoś puka do drzwi.
Co? Ktoś puka do drzwi? Serio? Ja nie słyszałem. Wy słyszeliście?
Nie?
Ej, ktoś pukał do drzwi? Czekaj, weźmy
No ciągle ktoś puka, to wy nie słyszycie?
Ej, czekaj, dźwięk włączę, uwaga, ale tam gra piosenka.
Bo teraz już nie ma muzyki.
Ej, jest muzyka, u mnie dalej gra.
O, znowu teraz jest.
Ej, mamy ten! U mnie dalej gra jakaś dziwna muzyka, to ściszam w ogóle.
O!
Co jest grane? Tam jakieś...
Mamy nowego pou.
Ej, to jest Paulina, to jest dziewczyna! Paulina, siemanko Paulina!
Paulina, chodź na
Hello, Paulina.
Cześć! Ona taka ładna, żółta, tak jak ja.
jedzenie.
No, idziemy ją nakarmić, ona jest głodna. Paulina, idziemy nakarmić. Bierzemy z lodówki, biorę hamburgera. Dobra, Sebek, co dajesz jej? Ej, gdzie ona jest?
Banana.
Chodźcie, nakarmimy ją.
Okej, karmimy, dawajcie, karmimy wszyscy. Ten to...
Ja przyniosłam pou.
O, jaki Pou wielki, jaki gruby się zrobił. Ej, Pou jest taki wielki, a Paulina jest taka mała. Musimy ich dwóch nakarmić. Bierzcie żarcie i karmimy. Sushi dam mu.
Mam pizzę.
Żryj to, dam mu... Fuj, zgniła kanapka tu jest. Komu to dasz?
Oni zjedzą.
To daj
Ej, ale komu to dasz? Albo Pou daj.
Kto tu, kto tu, kto tu chce?
Paulinie.
Ona jak buzię otwiera i pou pachnie.
Nie, daj Pou najlepiej.
Nie, Popo jest lepszy.
Dobra, dajmy teraz tutaj, ale Paulinie też trzeba dać.
A to dam Paulinie.
Okej, jeszcze jedno jedzonko tutaj daj, no. Dobra, mamy nakarmione.
Proszę.
Okej, Paulina i Pou są nakarmieni. Idziemy teraz z nimi do sklepu spożywczego. Aha, bo mamy ich odłożyć. Okej, odłóżmy ich tutaj. Odłóżmy ich tutaj i teraz musimy iść do sklepu, zrobić zakupy po prostu. No to idziemy. Otwieramy tutaj drzwi, idziemy do sklepu, żeby zrobić zakupy. Zobaczymy, co się stanie.
Idziemy.
Obracamy i jesteśmy. Dobra, jest Pou elegancko tutaj, ale gdzie jest Paulina?
Mamy zakupki.
Paulina!
Paulina, gdzie jesteś?
O, mamy zakupy, mamy, Oliwia ma zakupy.
Paulina!
Ej, gdzie jest Paulina?
Zostawia jakąś kartkę. O drogi ojcze, wyszłam z domu. Nie szukaj mnie. Paulina. Co? Dlaczego? Paulina, nie! Ona nas opuściła, zostawiła kartkę.
Gdzie jesteś, Paulina?
O nie.
Zostawiła kartkę i se poszła. O nie.
Najgorzej.
Ej, widzowie, ale wy też nie możecie pójść. Na mojej grupie, chętnie was zapraszam, tylko nie wychodźcie. Na Smile Slow Team, żebyśmy byli wszyscy razem. I też tam są moje koszulki. Tak, i te nawet Sebka, Sebek, patrz, patrz, Sebek Team tu ma. Możecie być w naszym teamie, albo w Sebka, albo w moim, albo u Patty jeszcze, Patty X.
Tak jest!
Wpadajcie, pierwsza linia w opisie, Smile Slow Team. Dobra, no to co teraz? Musimy iść go zanieść spać? Tak.
Tak.
No śpi.
Okej, już śpi, no to idziemy też spać. Paweł poszedł spać, więc też musimy iść spać. Klikamy w łóżko i idziemy spać, dawajcie. O, i już koniec. <laughs> Ej, to jest...
No znowu tylko sekundę.
Ale się wyspałem.
Ty, to jest spanie jednosekundowe XD. Dobra, Sebek przyszedł z piłką. Co ten z piłką?
To wyrzucam ją.
Ej, gdzie jest Pou?
Ej, nie ma Pou.
Ej, Pou nie ma! Gdzie jest Pou?
Halo, Paul!
Ej, Pou nie ma, Pou, gdzie jesteś?
Halo, Pou?
Co się stało z Pou?
O nie, on tam stoi.
Halo, Pou! Ej, tu jest jakaś dziwna maska w ogóle, wcześniej nie było? Ej, co to jest jakaś maska, widzisz to? Co to za maska?
No.
James Care wszyscy. A, tu możemy przestraszyć wszystkich, ale to za Robuxy. Dobra, idziemy dalej. Idziemy zobaczyć, zbadaj się za... Pou, czemu... Pou, co się stało? Jak on wygląda? <gasps> Jaki dziwny, gruby Pou, patrzcie na niego, jak on wygląda, jakie
Ej, zestarzał się.
Ej, Pou, co ci
Ej.
oczy ma.
się stało?
Ej, dobra, on jest po prostu gruby, jak go karmimy, to on robi się po prostu starszy i grubszy. Ale on patrzał...
Od kiedy on ma nos?
Czekaj, my możemy to otworzyć. Weźmy teraz go, zanieśmy tutaj z powrotem do pokoju i otwórzcie szafę, otwórzcie szafę. Dawaj, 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 szafę, szafę, szafę,
Dobra, otwieram.
Dobra.
otwieraj. Klikaj na szafę.
Dobra.
Uwaga, czy ona się otworzy?
Ej, ej, czekaj, ale mam tu coś.
Jest, otworzyła się! Otworzyła się szafa, dawaj, wchodzimy, wchodzimy, dawajcie.
Ej, a mam kamerę.
Kamerę? Ej, co, czekaj, to czekaj, zanieś kamerę do WC. Do toalety dawaj.
Dobra.
Rzuć do toalety, o, tutaj może coś wyskoczy, dawaj, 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 no. Musisz dobrze, dokładnie, czekaj, ja ją trafię, uwaga, biorę. I teraz tutaj ją rzucę, odsuń się. I bum! Ajajaj, nie trafiłem.
Nie, czekaj, ja trafię.
Czekaj. Uuu, jest, patrz, Skibidi Toilet, bierzcie to!
O, jest!
Wziąłem to! Ej, Skibidi się pojawił, wziąłem klucz, mam klucz, mam klucz.
Masz?
Tak, mam klucz, mam klucz, czekaj, biegnę, biegnę z kluczem teraz do szafy. W ten sposób możemy szafę otworzyć. Otwieram szafę. Jest szafa, mam teraz jakąś wędkę, co to jest? Wziąłem to.
Co to jest?
Nie wiem, coś wielkiego wziąłem, dobra. Jest tutaj Pou, na razie Pou zostawiamy. Ej, poszukajmy te kubki, może da radę teraz zebrać te kubki, bo one są w zadaniach.
Dobra, szukamy.
Kliknijcie to, kliknijcie tą kubkę, wszyscy, tą, tutaj koło szafy.
No, ale się nie da.
Wszyscy. Livia, Livia, teraz nie, wszyscy żebyśmy kliknęli, to wtedy nam zaliczy.
Idę.
No, Sebek, dobra, Sebek kliknij, teraz ja, teraz Alek i Livia.
Dobra.
No.
No i na mnie, no i ta kubka, patrzcie, ona się nie zbiera, bo było takie zadanie, zbierz wszystkie kubki i one są tutaj, patrzcie, poukrywane w różnych miejscach, ale jak klikamy na nie E, to one się nie zbierają w ogóle, nie wiem czemu.
Nie, nie działa.
Dobra, nie da rady. Okej, lodówkę już mamy pustą, wszystko zjadłe prawie, został tylko jakiś dziwny lód jest jakiś, naprawdę.
Ja tu dam do lodówki, co zakupy?
Dlatego zebrać się też nie. Dobra, idziemy zobaczyć, co było za tą szafą. Chodźcie, chodźcie, idziemy, razem wchodzimy, dawajcie. Sebek, Alek, dawajcie.
Dobra, idę.
Alek, idź pierwszy.
Jedziemy.
Idź,
Ja się boję.
Ja?
idziemy, idziemy, idziemy powoli. No, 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 idźcie, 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 idźcie.
Czemu ja?
Idziemy, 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 idziemy.
Ej, tu jest Paulina!
O, co jest? Ej, to była Paulina uwięziona!
O, Paul mnie dorwał.
Złapał nas, Pou nas złapał! O, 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 Pou nas złapał. Co teraz mamy robić? Głosuj?
Musimy głosować.
No to chodźmy zjeść coś. Kliknijcie za jabłkiem i kliknij głosuj.
Dobra, kliknąłem.
Uwaga, i teraz co się stanie? Co jest? On nas idzie zanieść do... <gasps> On nas niesie do tego!
Ej, jaki on jest straszny.
O nie, teraz Pou jest mega creepy, mega straszny i to nami się Pou opiekuje, czajcie?
O nie, co się stało z Pou?
Ej, teraz to nasz ojciec jest. Pou się nami opiekuje. Jak my chcemy jeść, albo chcemy pić, na przykład z takiego kubka smileslow, no to idziemy się napić i to on nami się opiekuje. Możecie też mieć taki w ogóle kubek na moim sklepie smileslow.pl, elegancki, błyszczący, ze środkiem pomarańczowym. Jak mój kolor też jest właśnie pomarańczowy, żółty. Mam też czapki żółte, trzeba sobie założę elegancko. Ej, co wy robicie w ogóle? Zmieniacie cały czas? Gdzie my chodzimy? Oni cały czas zmieniają. Czekaj, bo ja nie patrzałem. Co wy tu zmieniacie? A, przyszliśmy teraz do weź płyn z szuflady kuchennej. Musimy pójść do kuchni. Głosujemy za kuchnią. Wyciągnijcie kuchnię i głosujemy jeść.
Idziemy do kuchni.
No, kliknijcie E i dobra, i teraz idziemy do kuchni i musimy zabrać płyn. On tutaj jest. Czekaj, jak kliknie się E albo R, czekaj, żeby to znikło po prostu ze środka. O, ktoś wziął, dobra. I teraz idziemy.
Ja mam.
Idziemy znowu teraz z powrotem, wracamy się do piłek. Czekaj, nie, pokój zabaw, tak.
Tak, tak, do pokoju zabaw.
Okej, musimy to po prostu przenieść. To, co znaleźliśmy, musimy przenieść do auta, bo będziemy próbować po prostu odjechać. Dobra, i teraz musimy to do auta włożyć. Weź to ktoś tu włóż. Ten do auta.
A, to się wkłada.
O, jest, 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 mamy, już zrobione. I teraz idziemy do Pou i klikamy w sypialnię. Idziemy spać, z. Klikajcie, głosuj, ja mam już jedno. Okej, idziemy teraz po prostu spać. I w tym momencie będziemy mogli chyba uciec. Tak, możemy uciec. Chodźcie, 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 szybko,
Wow.
Dobra, szybko dawajcie.
szybko, szybko, szybko.
Idę, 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 idę.
Dawaj, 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 do auta, do auta, do auta, do auta, do auta, do auta. Nie, nie możemy jeszcze jechać, czemu? Ej, dobra, mamy wyjść przez drzwi przednie. Tutaj mamy pójść? Chyba przez te drzwi. O, jest!
Chyba tak.
Ja!
O nie!
Pou nas złapał, o nie!
O nie!
O nie!
Pou nas złapał, Pou nas złapał! O, on był przed drzwiami. Ja wiedziałem, żeby tam nie iść po prostu. A, idzie Pou, uważajcie!
A!
Jaki wielki, straszny Pou!
O, rozwalił nas.
Rozwalił nas, on nie najgorzej. Dobra, przeżyj. Za Robuxy? Dobra, klikamy przeżyj, tylko uważajcie, żeby was nie złapał. No to czekaj, ja zgłoszę.
Okej.
Dobra.
I musimy więc od razu włączyć piec.
Dobra, dobra, okej, przeżyj, klikamy. Ja mam dźwięk teraz włączyłem. I teraz lecimy.
3, 2, 1, go! Ale przestraszył, jak on krzyczy!
Ej, bo od razu się rzucił na mnie, się zrespiłem.
Co jest? Ej, złapał mnie od razu!
No mnie też.
A mnie nie, ej, no jak to?
Ej, jak on nawala, ja ci nie słyszę w ogóle. Ej, to było powalone. Ej, słyszeliście to? To było powalone. Ona złapała od razu. Ej, jeszcze raz, czekaj, kliknę przeżyj, wy nic nie róbcie. Stójcie, ja przeżyj kliknę, wy nie. Uwaga, uwaga, uwaga. I... Czy ja przeżyję? Jestem, jestem! A, ściga mnie, ściga mnie!
Uciekaj, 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 Smile!
A, ściga mnie, zostaw mnie, Paweł jest szybki, Sebek padnięty, rozwalony.
Czekaj.
O, o.
Włącz piec, włącz piec!
Włącz piec, okej, włączam piec, włączam piec, włączyłem, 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 on idzie za mną, idzie za mną. Gdzie są zapałki, gdzie są zapałki?
A ty masz
I teraz
O, ej, on to przeskakuje!
umieścić jakiś rejga na kanapie.
pistolet, po pistolet do pokoju zabaw.
Po pistolet? Okej, umieść Rajnenka na kanapie, coś mam. Na kanapie, co to jest? Na kanapie! Okej, coś zrobię.
O, to.
Zrób bow krok na czerwonym X. Gdzie to jest? Gdzie jest czerwony X? O, dobra, nawala go, nawala go, rozwalę go, rozwalę go, rozwalę go!
Dawaj go.
Jest, rozwaliłem, rozwaliłem po, dobra,
Dawaj.
Teraz uciekaj.
przyjaciele! Później wam pomogę.
To później zbierz nasze części.
<laughs> Sebek, później was naprawię.
Jak to później?
Pozbieraj nas potem.
<laughs> Nara, uciekam! Szybko, jest, uciekam, patrz, udało mi się, uciekam. O nie, dom spłonął cały!
Ale się palimy, o nie.
O, uciekłeś!
A gorąco!
Jest, dałem radę, przetrwałeś od swojego zazdrosnego przyjaciela. Juuu, daliśmy radę. Ej, mogę kontynuować? Co? Ej, czemu kontynuuj tutaj mi pisze? Czekaj, spróbuję kliknąć, kontynuuj. Jestem z powrotem! Co?
Co?
Ej, serio, jestem z powrotem.
Co?
Lol, ej, co ja tutaj mam jeszcze zrobić? Jestem z powrotem, mam na przycisk kontynuuj, ale co ja bym mógł zrobić? Piekarnik się spalił. Ej, wróciłem z powrotem, ja kliknąłem kontynuuj. Tylko co ja niby miałbym tu zrobić z powrotem? Wy jesteście padnięci. Szafa jest zamknięta. Tutaj też jest zamknięte, nie mogę wejść. Tutaj też to zamknięte. Ale co ja bym miał tu więcej robić? Nie, to nie działa, to nie działa, tutaj też nie. Ej, to nic nie działa, tutaj nie mogę zrobić.
Spróbuj kupę zebrać.
Kupę właśnie nie mogę, bo jak kliknąłem, to nie mogę. No nie, nie ma nic do roboty, a wyjście? Ej, nie mogę wyjść! Ej, zamknął mnie! O kur... <laughs> Ej, zamknął mnie, nie mogę wyjść! Nie mogę wyjść nigdzie. Ej, wróciłem z powrotem, kontynuuj i teraz nie wiem, czy jestem zamknięty na zawsze, czy co? Ej, to było mega dziwne. Ale wy, widzowie, możecie wpaść na mój sklep po fajne koszulki Smileslow Team, fajne czapki i wiele więcej na moim sklepie smileslow.pl. Pierwsza w opisie, Smileslow Team!